Dzień dobry, Agnieszka Szyszko. Chciałabym Państwa zaprosić do lektury najnowszego numeru Tygodnika Suwalskiego, a w nim szczególnie polecić dwa artykuły dotyczące zdrowia, a drugi dotyczący osób niepełnosprawnych. Jeden z nich to rozmowa z doktorem Pijawką. Tak humorystycznie nazywa się lekarz z Litwy, który w Suwałkach prowadzi gabinet hirudoterapii, czyli leczenia pijawkami. Okazuje się, że ta metoda uznana za pochodzącą z medycyny ludowej, może czasem lekceważona, znowu trafiła do gabinetów lekarskich. W Suwałkach jest to gabinet prywatny, ale z tego, co mówi doktor Gamperis, w tak zaawansowanych medycynach i krajach jak Niemcy czy Stany Zjednoczone, pijawki znowu są obecne w szpitalach, w przychodniach. Nie jest to żaden przeżytek. Co więcej, o metodzie leczenia pijawkami korzystnie wypowiadają się też lekarze z kilkudziesięcioletnim doświadczeniem. Dowiecie się Państwo także z tego tekstu, że to nie jest nic strasznego, bo maksymalnie dziesięć przystawionych pijawek to wypije tyle płynów, co jedną czwartą tego, co krwiodawca przeciętnie oddaje podczas jednej akcji krwiodawstwa. Wszystko o tym, co warto leczyć pijawkami, w jakich chorobach nie wolno stosować tej metody, także w rozmowie z doktorem Pijawką. Druga rzecz to jest publikacja przygotowana przez młodych ludzi, którzy uczestniczyli w warsztatach Stowarzyszenia Przyjaciół Dzieci Jesteśmy Razem i Konduko z Drezna. Młodzież i wolontariusze i młodzież niepełnosprawna intelektualnie przez tydzień w Czajewszczyźnie odbywali wspólne warsztaty. Tam przygotowali publikacje profesjonalnie. Są to rozmowy, są to bardzo dobre zdjęcia, które przygotowali pod kierunkiem Piotra Malczewskiego. Tytuł publikacji brzmi Powiedz to głośniej. Tak jak tytuł projektu, którego tytuł to jest to, co zawsze chciałem powiedzieć. Młodzi ludzie mówią o tym, jak traktuje ich otoczenie. Oni naprawdę bardzo wrażliwie odbierają to, jak się reaguje na osoby niepełnosprawne intelektualnie. I co najważniejsze, materiały w tym dodatku przygotowali też częściowo sami. One nie były poprawiane przez profesjonalnych redaktorów. Oni mówią naprawdę to, co chcą powiedzieć. Są takie próby w Niemczech, gdzie ludzie niepełnosprawni intelektualnie od początku do końca tworzą swoją gazetę. U nas może będą to jeszcze takie pierwsze kroki, ale warto przeczytać. Zobaczcie Państwo, jak oni widzą świat i to przeczytajcie o tym, to co mają nam do powiedzenia.
Bardzo dziękuję. Zapraszam do lektury co tydzień Tygodnika Suwalskiego i zapraszam też Państwa, żebyście zgłaszali do nas rzeczy, które Was bolą, sukcesy, którymi się chcecie podzielić. Naprawdę bardzo chętnie odwiedzimy Państwa i napiszemy o tych sprawach, które są nam bliskie. Dziękuję bardzo.
To jest najlepsze radio w polskim internecie. To jest najlepsze radio w polskim internecie. Słuchaj nas dwadzieścia cztery godziny na dobę.